Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie dla Was przynoszą w tym tygodniu. Już przetasowałam, ale jeszcze tachnę sobie troszkę. I lecimy. Co dla lwów? Coś. Jesteście, wiele lwów po rozstaniu poszło sobie w świat. Patrzy, idzie coś nowego. Coś nowego albo do Was, albo do partnera. Tak, w życiu nowa droga. W pracy jakaś sprawiedliwość, ale coś fajnego. E, powiem tak, moje drogie lwy, wiele osobników z Was tak naprawdę jest tak, e, sporo rozstań, sporo rozstań. E, czy są to rozstania, słuchajcie, w domu, czy są to w pracy, czy, e, czy rozstania takie emocjonalne z rzeczami, tak, ale ogólnie wydaje mi się, że sporo lwów e, wkracza na ścieżkę. Jeżeli praca, to aż bym wręcz powiedziała, że na ścieżkę, słuchajcie, sądową. Sądową, ale nie bójcie się, bo nie tracicie, nie bójcie się straty. Dajcie odejść czemuś, komuś z waszego życia. Kurde, co to za karty? Wszystkie karty, słuchajcie, wszystkie znaki do tej pory czegoś się pozbywają, jedynie bliźnięta tam chyba coś tam mają takiego innego, a tak to jest, macie, no ale macie tutaj kartę, nie bójcie się odejścia, nie bójcie się odejścia, nie bójcie, że nie bójcie się, jak odejdzie partner, partnerka, czy jest to w pracy, czy jest to w, w życiu prywatnym, bo czeka was coś fajnego, coś fajnego, obudzenie się, czysta droga tak naprawdę, stanięcie, pójście do przodu, spotkanie młodszej osoby lub jeżeli spotkałyście, to nie bójcie się zainwestować uczucia. Każde uczucie jest pierwsze, każde uczucie jest nowe, każde uczucie jest, słuchajcie, świeże tak naprawdę. Szczególnie dla tych lwów, które przeszły naprawdę gehennę ostatnimi czasy. Moi drodzy, jest historia taka, że mm, mamy, mamy historię taką, jest sprawa, tak, jest sprawa, zaczyna się sprawa tutaj, boicie się, że nie wygracie, nie bójcie się, wygracie, staniecie na czystej drodze, bardzo ładnie się obudzicie, pójdzie to w świat, nie, nie powiem tak, nie skrzywdzi członków rodziny młodszych, być może chodzi o dzieci, nie zostaną skrzywdzone, nic się złego, słuchajcie, drogie lwy, nie zadziewa. Jesteście w bardzo ładnej historii tak naprawdę, bo e, wszystko, co złe, zostało za wami. Teraz zostaje tylko sprawiedliwość tak naprawdę, która działa na waszą korzyść. Jest rogiem tak naprawdę do świata, jest bokiem do, do asa denarów i tak naprawdę nad główką mamy czystą drogę i dziesiątkę kielichów, czyli dajcie sobie szansę, moi drodzy, w tym tygodniu, że jeżeli coś odchodzi, to dajcie temu odejść bez bólu, bez żalu, bo życie nie lubi próżni i być może za chwileczkę lub w tym tygodniu nawet, lub ktoś jest, ktoś, kto się ujawni, jest to młodsza osóbka, młodsza osobowość od Was, która da znać, da znać o sobie, że jest, że jest przy Was i tak naprawdę, że Was wspiera i że jesteście tą jedną, jedynym tak naprawdę dla tej osoby, że chciałaby z Wami stworzyć coś, tak, coś.
Być może związek kolejny, tak? Ale widzę tutaj sporo, sporo lwów na czystej drodze, ale takiej czystej, czystej, otwartej, budzicie się do życia bardzo ładnie, oddajecie, dajecie czemuś, komuś, sytuacjom, pracy. E, tylko w pracy właśnie trzeba najbardziej, tutaj bym powiedziała, że w pracy trzeba uważać najbardziej na to, że może być też, to tak jakbyście były posądzone o coś, tak, o coś, czego nie zrobiłyście. Sytuacja odejdzie, sytuacja odejdzie, winny się znajdzie, ale to tak jakbyście musiały się temu poddać, żeby to właśnie poszło w świat i dopiero świeża energia się, tak jakby świeża, młoda energia się przyznała do tego, że coś się złego zadziało i nie było to waszą winą, moi drodzy. Jeżeli chodzi o zdrówko, drogie lwy, to jest, wychodzicie z czegoś, wychodzicie z czegoś, to tak jakby pożegnałyście, pożegnałyście swoje lęki, pożegnałyście swoje lęki, swoje depres-, swoją depresyjność, swój ból brzucha, no i mogą być, słuchajcie, tylko zawroty głowy, zawroty głowy, ale wydaje mi się, że bardziej z przemęczenia, niedospania jakiegoś, ale to wszystko bardzo ładnie w tym tygodniu od Was odchodzi. No, ogólnie bardzo pozytywny tydzień z tego względu, że macie taki czystą drogę i świat macie, i ta sprawiedliwość, ale sprawiedliwość jest właśnie przy tej wieży do góry nogami, czyli coś Wam się uda po prostu ugrać, jest coś na Waszą korzyść. No i przede wszystkim dajecie czemuś, komuś odejść, odejść. Nie ma tu bólu, tu nie ma bólu, dajecie odejść, nie płaczecie nad rozlanym mlekiem, a to jest bardzo ważne, że tak ładnie się zbudowałyście, drogie lwy, na chwilę obecną. Także tak to widzę. Pozdrawiam serdecznie, kochani, do kolejnego czytania. Hej, pa!